I kolejne jeziorko. Będzie to moja pierwsza wizyta na tym jeziorku, które odnalazłem. Jestem ciekawy po prostu, czy cokolwiek znajdę. Jeżeli nie, to mam w alternatywie dwa pobliskie jeziora, na których już byłem, więc jakiś tam plan zapasowy jest. Dobra. Zobaczymy się już na miejscu. Tym razem będę czesał takie jeziorko. Tutaj bardzo duży pomost kiedyś był. Jak widać, tworzył taki kwadrat. Niestety tam na środku nie ma opcji, żeby wejść, są mega zarośla i dosyć głęboko się robi. Natomiast tutaj, jak widać te paliki, to tak do połowy tej długości mogę chodzić w woderkach. Dalej robi się już niestety głęboko i już jest opcja tylko na piankę. Dzisiaj ze sobą nie mam. A poza tym też widziałem fajną plażyczkę, tylko tutaj nie będzie widać, tak jakby po drugiej stronie jeziora. Ta część tworzy wyspę, taki półwysep właściwie, a tam za tymi większymi drzewami jest fajna miejscówka. I tam się wybieram następnym razem. 5 groszy. Grosik. Na szczęście. I teraz 5 złociszy. Na dwa piwka. 10 groszy z PRL-u. No trochę tu jest tego. Już mam chyba ze 3 albo 4 monetki z PRL-u w tym miejscu. Biją bardzo wysoko na srebro, a to typowe aluminium. I 20 groszy. Guziczek. I teraz śliczne sreberko, łańcuszek. 925, coś Verona, napis widać. Fajne serduszko wyłożone jakimiś tutaj kamyczkami. Kompletne sreberko. Zarąbiście. W ciągu chwili miałem naprawdę wysyp sygnałów. Wpadło kolejne 5 zł, dwójeczka, 50 groszy, jakieś PRL-ki, 2 zł z PRL, chyba dwie sztuki. Tutaj chyba nie było czesane. <laughs> 10 ziko. Tyle, że PRL. O, to chyba pierścionek, sztuka okopowa. Kolejna dwójeczka z PRL-u, a ta taka fajna. Nowa miejscóweczka. Plaża wygląda naprawdę obiecująco. Stary pomościk. Tylko co mnie zmartwiło, na samym starcie tu jest pełno niestety dziur. Ktoś już tu był. Jest poryte. Bardziej widać na tej większej przestrzeni. Tam jest tych dziur więcej. Tu przy tym mostku troszkę mniej, ale wejdę w te chaszcze, bo większość ludzi takie właśnie tematy pomija.
<laughs> I zobaczcie, nie musiałem wcale długo czekać. Dosłownie trzeci sygnał w tych zaroślach 585, ale co jest najciekawsze, tu jest taki grawer, ale on jest zrobiony, widać, że metodą jakąś chałupniczą. Jest data 23, 20 maj, 23 rok. Taka stara obrączka. Męska, bo bardzo duża, ale naprawdę <laughs> tego się tutaj nie spodziewałem. Ktoś tutaj naprawdę na bogato już orał, ale pomijał właśnie takie miejsca jak te zarośla. A ja tam wszedłem, no i mam. Na pewno nie będę szukał właściciela, no bo chyba ciężko będzie znaleźć. Z uwagi na to, że to prawie stuletnia obrączka. Zostawię ją. Będzie mnie cieszyć. Taki najlepszy fan tego roku. Bo stara obrączka. Dlatego mówię, warto trzepać takie miejsca, łazić w chaszcze. Jest ciężko, są pająki, inne jakieś tam ustrojstwa, no ale w tym wszystkim idzie wygrzebać coś fajnego. O, taki metalowy kapelusik. Nie wiem, od czego to jest. Naparstek to chyba nie jest. Taka ciekawostka. Jakby ktoś wiedział, piszcie w komentarzach. Jest i guziczek, taki jakby od gaci. Czyli gaciowiec. Kawałek ołowiu. No dobra, chciałem już wracać, ale jeszcze, <laughs> mówię, jeszcze trochę przejdę brzegiem i zobaczcie. 925. Taka zarąbiaszcza kietka. Ha! Super to jezioro. <laughs> Będę tutaj wracał chyba już codziennie teraz. Złoto, srebro, trochę kasy. No ja na dzisiaj kończę. Pora już wracać. Chyba że jeszcze po drodze wpadnie mi w oko jakieś fajne miejsce, to jeszcze sprawdzę. Ale póki co ulatniam się.